Siema, z tej strony Polska Games, a to jest Cuphead. Lecimy, mam zamiar tą grę teraz pokonać. Robimy nową, tam musiałem ustawić polski. Więc oto nowa gra, teraz nie będę musiał się męczyć z tłumaczeniem. Cuphead. Ym... Okay, dobra, dobra. Dawno, dawno temu na magicznej, malow- malowanej wyspie żyli sobie dwaj braciszkowie. Filuś i Kubuś. Co? Filuś i Kubuś. Czemu mi się rymuje Filuś Peduś? O nie. Dorastali beztrosko pod bacznym okiem mądrego Czajnisława. Czajnis... Czajnisława. Pewnego dnia braciszkowie bardzo oddalili się od domu. Mimo wielu ostrzeżeń Czaj... Czajnisława zeszli na manowce i trafili do kasyna Diabeł! To brzmi jak, to brzmi jak jakieś ostre chińskie zupki. Di diabełe. Zupki diabełe. Zupki diabełe. Pieką dwa razy. W środku Filu... Filuś i Kubuś zaliczają serię zwycięstw przy stole do gry w kości. Ja się kręcę! Wrzasnął na to kości król. King Dice? Okej. Sz- Szemrany szef kasyna. Oni y, cały czas wygrywają. Niezła seria, chłopaki. Zaśmiał się ktoś. Yy, nie, nie, inaczej. Niezła se... Niezła seria, chłopaki. Zaśmiał się ktoś, yy, po, podeszły do stołu. Braciszkowie wstrzymali oddech. Był to właściciel kasyna. Sam diabeł. Nie będę czytać diabeł, okej? Może podnieśli... Może byśmy podnieśli stawkę? Zaproponował szczerze w uśmiechu. Jeśli wygracie jeszcze raz, dostaniecie całą kasę mojego kasyna. Zadumił diabełek. Ale jak przegracie, wasze dusze będą moje. Umowa stoi? Znęcony łatwym łupem Filuś Znęconym łupem, yy, znęcony łatwym łupem Cuphead przytaknął yy, i chwycił kości, by nimi rzucić. Rany boskie, Cuphead, nie! Krzyknął Mugman, czuł bowiem, co im grozi. Niestety było już za późno. Dwie jedynki! Zaśmiał się diabeł, ym, uderzając w podłogę. Przegraliście! Braciszkowie zadrżeli ze strachu, gdy nachylił się nad nimi. No to co z tymi duszami? Braciszkowie y, zaczęli błagać o życie. Możemy jakoś y, inaczej spłac- spłacić ten dług? Y, zagaił y, Mugman. Tak, tak, proszę pana, dodał śpiesznie Cuphead. Hmm, może i możecie, parsknął diabeł, wyciągając listę. Mam tu spis y, nieuchwytnych dłużników. Przynieście mi ich duszę, a może puszczę wam to płazem, wy herbaciane kołki. No to ruch! Albo nie, to inaczej. Arbeit! Ryknął diabeł po chamsku, y, wywalając chłopców za drzwi. Macie czas do jutra do północy, żeby zebrać te dusze. Inaczej wasze będą moje. Filuś i Cuphead i Mugman byli tak przerażeni, że, y, że jak uciekali, to mało im buty nie pospadały. Chodź, Mac, sypał Filuś, musimy znaleźć Stanisława, on będzie wiedział, co robić. Ja już wiem, co robić, nie potrzebuję pomocy tego starego dziada, podziękuję. Niech mi tylko da sok z gumi jagód. I okej. Yy, wyjście do mapy, my, my już możemy lecieć. Nie ma co robić tutoriala, bo ja wiem, o co chodzi. A więc Cuphead, ba, ja nie mogę, ale ta gra jest ładna. Ogólnie to dawno, i mam już od, od dawna, nie? Ale no. Hej chłopaki, co? Wpakowaliście się w tarapaty? Ja też kiedyś taki byłem. Ciągle szukałem kłopotów. Biegałem, skakałem, strzelałem. Teraz wolę spacerować i czasem coś obejrzę. Ale, ale. Pozwólcie, że wam pomogę. Proszę bardzo. Dziękuję, drogi człowieku, za pomoc w moich finansach. Dobra, to co chcemy kupić, to zawrotówkę. Goodbye. Dobra, więc to co chcemy zaraz kupić, to będzie zawrotówka, ale jak na razie lecimy panika botanika. Taki, aby podstawowy bym powiedział ym, poziom.
Jak się na nim oberwie, to jest się totalnym... Ym... Ała. Dobra, okej. Okej. Teraz y, cebula. Możemy zrobić bez strzelania w nią, ale nie, będziemy strzelać. O nie, to jest tak smutne, że ona z takim dobrym na nastawieniem wyszła. A, a to ją zaczęto strzelać. Heee. Ja, dobra, ja bym chętnie jednak tej cebuli nie klepał. Żałuję, żałuję, bardzo. O nie, nie wal mi w swojego, swój laser Illuminati. Gościu. Dobra, to będzie trochę trudne. Łop, nie, nie. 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 Mm, ajajaj. Eight long! Długi na osiem. <laughs> Nieważne. Uff. Mam strategię. Dobra strategia. Nie! Ho, ho, proszę, no. Nie! Nie chcę twojego beta-karotenu. To pomarańczowy. Kurde. No ileż można? Jezu Chryste, nareszcie. O nie. Dobra. Ups. Ups. Ha, disappear. Nie wrąb się w to. Nie. Uhuhu. Przecież strzelałem w niego. Dobra, fajnie. Udało się. Jezu, tyle rzeczy na mnie lata z góry. Co jest? Nie. Mm. Nie wiem, czy za przejście tutorialu dostaję monetę?
To ja dostaję monetę za ukończenie tutoriala, okej. Dobra, dobra. Welcome. Chrum, chrum, mendo. Zawrotówka. Um, spróbujmy ten. Pokonać pana o nazwie Ego Ślimakus. Wow, bijesz się, odbijesz się. Grzeczny Ego Ślimakus. Wow. To ubity został. Ała! Nie! Łops! Łops! Ojeju, byłem blisko. Ej, ten bumerang klepie naprawdę sporo. Chrzan się. Jaki grubas. No nie wierzę w typa. No nie, no. Się nie odważy. Co? Ja go, ja go już sklepałem? O, uh, uh, nie! Jest! Uff, pokonałem. Uff. O, poszło sprawnie. C? O, dostałem C. A spróbujmy tego gnoja pokonać. Nienawidzę go moim całym sercem, moją całą duszą, moją, moim całym ciałem, moją całą duszą, moim, yy, moim, to jest mój stan umysłu. Ten gnój to jest stan umysłu bycia złamasem. To jest stan umysłu. Bycie tym gnojem to jest stagnacja, stan umysłu, everything. Nie! Gnoju! Nie. Mnie tak nie ma. Mnie tak nie zrobisz. Ale trzeba przyznać, że jego muzyczka jest popping. Pum pururum, pum pum pururum, pum pururum, pum. Wpada mi ucho mocno. Tak bardzo mocno.
No liczyłem, że trafię gnoja, no trudno. Kolejny? Nie, dobra, zabiłem go. O nie, to się zaczyna. Nie! Łops! Nie! O nie! No nie! Dobra, nie byłem bardzo blisko, więc nie jestem salty. Dobra, nie kłammy, jestem salty. Spróbujmy parować ten różowy. Jak będzie gdzieś blisko nas. Jest! To się actually udało. Teraz to to... Yy, teraz to się nam udało. Patrz, też mam bumerang. Elo. Nie! Dobra, to jest pierwszy raz oberwałem. Słucham. Łops! Nie! Nie! Zabiłem! O kurde! O kurde! O, o kurde! O kurde! O kurde! O kurde! O! <laughs> Ja nie mogę! O! O! Nawet nie wiecie, ile pokonywanie tego bossa, kiedy go próbowałem pokonać, ile mnie to kosztowało stagnacji, bólu i cierpienia. I na, tylko na łatwym go pokonałem. Jak ja mam tą monetę zdobyć? A teraz to z trudem. Ja jestem dobry w unikaniu takich rzeczy. Dobra, góra. Góra, góra, dół, dół, góra, góra, dół, dół. Ja widzicie, ja, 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 ja już nawet znam na pamięć ym, całość, jak działa ten cały jego atak tego gościa, tej żaby. O, będzie teraz the, the, the suck. A nie, to, to jeszcze później, to jak to się, to jak się im ładuje ta finalna faza, to jest wtedy jest the suck. Dobra, pchnij mnie. Ło! That was tricky. O, jest! Jest the suck. Dobra.
Tylko nie tygrys, proszę. Dobra, jest to. To jest dobre. O nie. Jak, jak, jak ja tam nie dostałem? Co? W sensie nie mam nic naprzeciwko, nie? Nie, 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 nie. Uuu! Co ja mam jakiś Master Dodge? Co? Ja ich... Guys, ja... Ja nie wiem, co ja robię.
Here comes a spooky bunch. You're up.
Dobra, teraz to. Gówno. W ogóle pamiętam, że to było dla mnie ekstremalnie trudne, nie? Ja to parowałem, ja nie wiem, co się dzieje. Ja... No parowałem to! No widzicie? No nie! W dupie mam super. Nie, dziękuję. O kurde, nareszcie. O. Dawaj mi moje super i spadaj do zaświatów. Dziękuję.
Here's a real high-class.
Elo? Jak się masz, koleżanko? Klepię cię, koleżanko. Już? Nie, nie za szybko? Łap.
Para pa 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 pa. Kurde, się zamyśliłem. Skupiłem się na muzyce, nie na grze. Fajne. <laughs> No. Nie zdążyłem. M- Mrugnąłem. Uff. O nie, tylko nie ten. Bomba! Dobra, okej. Ta, to była ta trudniejsza faza. Uff. Uff. Ja to czasami myślę, że mam po prostu farta. Aaaa, zaraz będzie jękanie. Wow. O nie! Nie, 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 nie! Uff. Nie! O nie, jak byłem blisko! Dobra, nie aż tak bardzo. Dobrze jest, musiałem tylko trochę bardziej daszować. Będą jeszcze dwa. Jezu, myślałem, że to jakiś trzmiel leci po dole. O nie, no, o nie, jest źle, jest źle. Jest bardzo źle, jest, jest bardzo okropnie. To było chamskie. To było naprawdę chamskie. Się tutaj się nie możesz gniewać na grę. Bo to po prostu emocje tobą targają i tak dalej. Poza tym umówmy się, nadal nie, nie, nasze ręce nie są doskonałym narzędziem. Przynajmniej nie każdy tak ma, ale pewnie, ja tej, ale, ale, ale pewnie jakieś narcyzy by powiedziały, że oni to mają wyćwiczone ręce i że oni mają perfekcyjnie je zrobione.
Sorry, że nic nie mówię. Okej, dobra. Gdzieś zaszłem. Dobra. Jak na Sanesie. Ups, nie, nie rób tego, nie rób tego znowu. Kurde. Mm. Uff. Jestem bardzo sfrustrowany łucznikiem. Bardzo, bardzo. Dobra, czyli dano nam czas na ładowanie bossa. Wow. That's some serious... Nie teraz laser! Pokonuję Hildę. Dobra, ona już jest sklepana. Tak myślę i tak jest. Uff. Uff. Wal się na mordę! Łucznik to bullshit. Dziękuję. Idziemy do kości domu. Hello? A to ci dopiero! Rzeczywiście rozprawialiście... Nie. Rzeczywiście rozprawiliście się z tymi dłużnikami. Sorry, ale według mnie to takie coś do niego pasuje. Możecie przejść na kolejną wyspę. Będziecie mieli tam dużo do roboty. Chwileczkę! O, to jest cute. Chwileczkę, dzięki Buku, yy, że was dogoniłem. Chyba mam sposób, żeby was wyciągnąć z tej kabały. Ja się kręcę, naprawdę. Nabieracie sił. Wkrótce będziecie mogli stawić czoło kości królowi, a może nawet samemu diabełę. <gasps> Nani! Serio, ale nie dopadniecie diabełę bez tych cyrografów w ręku. Tylko one dadzą wam jakieś szanse z tym czortem, więc jak, więc jak przyjdzie pora, za, za, zachowywajcie się jak należy. O nie. Nawet nie wiecie, jakie mam okropne flashbacki z Wietnamu. To naprawdę takie agresywne, niezbyt miłe flashbacki z Wietnamu. To zakończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że się wam spodobał. Jak tak, to możecie zostawić łapkę w górę. A jak chcecie zobaczyć więcej mojej agonii, W tej grze to napiszcie w komentarzach. Yy, a więc jeszcze w dodatku yy, będziecie mieli w tym filmie ym, ankietę do tego, jakie gry, ja, jakie serie chcecie na kanał. Ym, będzie, na, na pewno będzie Minecraft Hardcore dwa zero i będziecie mogli wybrać sobie jedną serię, którą byście wy chcieli. I będzie spontanicznie jakiś Valorant, Isaac oczywiście. No, trzymajcie się. Pa, pa.